No to dzisiaj, moi drodzy, wjeżdżamy z tematem, który wydaje mi się, że zawsze grzeje widzów. Temat synów znanych piłkarzy, no bo wiadomo, to jest zawsze takie ciekawe, że co, ten miał syna, ta legenda i jak ten syn gra w piłkę, czy w ogóle potrafi grać w piłkę, jak wygląda jego kariera, gdzie on teraz jest, ile ma lat i czy w ogóle ma choć trochę tego talentu swojego ojca. No to właśnie dzisiaj dowiecie się o kilku, wydaje mi się, nieznanych na szerszą skalę synach znanych ojców. W komentarzach chciałbym, żebyście dali znać, który według Was z tych synów wymienionych w filmie zrobi największą karierę. To piszcie nazwiska, ale najpierw zobaczcie, co to za synowie, co się z nimi dzieje, gdzie teraz grają i czy w ogóle mają jakieś szanse na poważny futbol. No to co? No to zaczynamy i jedziemy z tematem synów znanych ojców.
No to na początku lądujemy w Anglii, a dokładnie to w rezerwach angielskich klubów, bo tutaj mamy aż dwóch synów legendarnych piłkarzy. Na początek Romeo Beckham, który jako jedyny syn z rodu próbuje iść śladami ojca. Dwudziestojednolatek uczył się gry w piłkę w juniorach Arsenalu, potem była Akademia Interu Miami, następnie wypożyczenie właśnie do rezerw Brentfordu i w końcu definitywny transfer do klubu z zachodniego Londynu. W rezerwach Interu Miami Romeo rozegrał dwadzieścia sześć meczów, strzelił dwa gole i zaliczył dziesięć asyst. Jak na skrzydłowego całkiem, całkiem. Jego umowa z angielskim klubem obowiązywała do trzydziestego czerwca tego roku, ale wygląda na to, że chyba młody Becks zostanie na dłużej w Brentford, bo jego nazwiska nie było wśród zawodników żegnających się z rezerwami. W każdym razie, jak sam Romeo zaznacza, jego ulubioną koszulką jest ta Arsenalu z sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli kanonier pełną gębą, a jego największym piłkarskim idolem jest niespodzianka jego tata. Chyba zero zdziwienia. Dwudziestojednolatek nawet porównuje swój styl gry do tego, który prezentował na boisku legendarny David. Tylko że panie Romeo, czas się chyba ruszyć z rezerw i w końcu zacząć grać na tym dorosłym poziomie, no bo czas leci. Teraz przenosimy się do rezerw Burnley, bo tego lata zawitał do nich Joao Mendes, czyli syn Ronaldinho. Chłopak w Barcelonie nie zagrzał miejsca, jednak okazało się, że do talentu ojca to mu dużo brakuje. Kazali mu grać nawet na lewej obronie. No i teraz dziewiętnastolatek spróbuje swoich sił w Anglii. Czy przebije się do pierwszej drużyny Burnley? Według mnie nie. Będę z wami szczery, to będzie przypadek w stylu syna Rivaldo, który będzie jeździć po świecie jako syn tego Rivaldo i grać gdzieś w jakichś przeciętnych ligach. Naprawdę nie zdziwię się, jak któregoś dnia zobaczę syna Ronaldinho na testach w którymś z polskich klubów. A co do Rivaldinho, jak już jesteśmy przy nim, to ma już dwadzieścia dziewięć lat na karku i gra sobie w rumuńskim Farulu. W obecnym sezonie już zdołał strzelić trzy gole w sześciu meczach. Jemu po prostu służą te rumuńskie boiska. To teraz przejdźmy do synów Zinedina Zidana, bo jest ich aż czterech i każdy z nich próbuje swojego szczęścia w świecie piłki. W najgorszym momencie swojej kariery znalazł się ten najstarszy, Enzo, bo od lipca zeszłego roku dwudziestodziewięciolatek jest bezrobotny. Jego ostatnim klubem była zaledwie trzecioligowa hiszpańska Fuenlabrada. Nie poszło mu ani w drugiej lidze hiszpańskiej, ani w lidze szwajcarskiej, ani w lidze portugalskiej, ani w drugiej lidze francuskiej. Chyba chłopak zdał sobie sprawę, że nie ma sensu dalej tego ciągnąć i lepiej zająć się w życiu czymś innym. Madrycki as sugerował nawet, że tego lata Enzo w wieku zaledwie tych dwudziestu dziewięciu lat może oficjalnie zakończyć swoją karierę. No nie pykło, ale zawsze może powiedzieć, że jeden mecz w barwach Realu ma i to nawet z golem. Co prawda tylko w Pucharze Króla, ale zawsze. Zdecydowanie lepiej wiedzie się pozostałym synom Zizou. Bramkarz Luka tego lata trafił do drugoligowej Granady, gdzie spotkał Kamila Jóźwiaka i Giorgiego Citaiszwiliego. Ostatnie dwa sezony spędził w też drugoligowym Eibar, w którym grał i zbierał dobre recenzje. Nic więc dziwnego, że Granada zapłaciła za niego pięćset tysięcy euro. Wartość dwudziestosześciolatka według Transfermarkt to dwa miliony euro. Następny Zidane w kolejce to dwudziestodwuletni Theo, który tak jak najstarszy Enzo występuje w środku pomocy. Tego lata Theo w końcu opuścił rezerwy Realu Madryt i przeniósł się do drugoligowej Cordoby. Najwyższa pora w końcu wyruszyć w świat i zacząć budować swoją karierę. Może pójdzie mu lepiej niż Enzo. Największe nadzieje trzeba chyba jednak wiązać z najmłodszym z rodu Zidanów, Eliasem, który w styczniu opuścił Real i przeniósł się do Betisu. Osiemnastoletni środkowy obrońca na razie występuje w trzecioligowych rezerwach, ale kto wie, może kiedyś zobaczymy go debiutującego w drużynie właśnie z La Liga. No to teraz jeszcze pozostaniemy w słonecznej Hiszpanii, a to dlatego, że tego lata do rezerw Rayo Vallecano trafił Etienne Eto'o, syn legendarnego Samuela, dwadzieścia dwa lata, środkowy napastnik, świetne warunki fizyczne, bo aż ponad metr dziewięćdziesiąt. Marek Papszun w tym momencie szeroko się uśmiecha. Młody Eto'o był w drużynach młodzieżowych Majorki, był w drużynie młodzieżowej portugalskiej Vitorii Guimarães, a ostatnio grał dla piątoligowego Union Collado Villalba, w którym podobno zapakował piętnaście goli i pokazał, że może z niego w przyszłości być całkiem niezły napastnik. Dyrektor sportowy piątoligowca Javier Marina stwierdził, że Etienne jest prawdziwym profesjonalistą i bardzo dba o swoją formę fizyczną. Do tego zdradził jeszcze coś ciekawego. Nie lubi, gdy mówi się do niego po nazwisku. Woli być nazywany Etienne lub Eti. Czasami z trybun słychać teksty w stylu patrz, to syn Eto'o, ale w klubie nikt tak na niego nie mówi. Nigdy nie wykorzystywał swojego nazwiska. Jest liderem ze względu na swoje gole, a nie na nazwisko, opowiadał Marinas. Do tego doszło jeszcze do takiej sytuacji, która też dużo mówi. Młody Etienne miał ponieść karę finansową za dyskusję z sędzią. Jego ojciec Samuel chciał, żeby kara była dla jego syna dwa razy wyższa. Dlaczego? Ponieważ chce, żeby młody twardo stąpał po ziemi. No, zobaczymy, czy takie właśnie twarde wychowanie poskutkuje tym, że Etienne zrobi fajną piłkarską karierę. Na razie musi się przebić do pierwszej drużyny Rayo. W letnich sparingach dostał swoją szansę w meczu z Bragą, więc może dostanie też kilka minut na boiskach La Liga. Zobaczymy. Dosłownie chwilę temu zawodnikiem rezerw Rayo był też inny syn legendarnego piłkarza, Christian Totti, osiemnastoletni środkowy pomocnik, który pierwsze piłkarskie kroki stawiał, wiadomo, w Romie. Później było Frosinone, Rayo, a teraz jest drużyna z Serie D, Olbia. Może właśnie na poziomie czwartej ligi włoskiej młody Totti zacznie pokazywać swój potencjał. A syna Phila Neville'a Harveya kojarzycie? dwudziestodwuletni prawy obrońca, który podąża za ojcem krok w krok. Tam gdzie tata, tam i on. Juniorzy Manchester United, Manchesteru City, potem Valencia, znowu Manchester United, następnie Inter Miami, a teraz rezerwy Portland Timbers. A przecież trenerem pierwszej drużyny Portland jest właśnie Phil. W obecnym sezonie rezerw Harvey rozegrał dwadzieścia dwa mecze i zaliczył w nich pięć asyst. Nieźle, ale w tym wieku już chyba powinien stawiać kroki w tym dorosłym futbolu. Ale jest też syn byłej gwiazdy Premier League, który może zrobić naprawdę niezłą karierę. Andri Gudjohnsen, środkowy napastnik, świetne warunki fizyczne. Spójrzcie, nawet trochę przypomina takiego Haalanda. Tego lata belgijski Gent zapłacił za niego prawie trzy miliony euro. Ostatnio dwudziestodwulatek grał w duńskim Lyngby, w którym w trzydziestu trzech meczach zdobył piętnaście goli. Całkiem niezły wynik. W reprezentacji Islandii dwadzieścia trzy mecze i sześć goli. Czy pójdzie w ślady ojca i trafi do Premier League czy La Liga? Hmm, zobaczymy.
I ja oczywiście, jak to ja, muszę na koniec dorzucić jeszcze od siebie trzy grosze związane z polskim futbolem, a mianowicie w szerokiej kadrze Legii Warszawa w tym sezonie znajduje się Jakub Żewłakow, czyli syn studwukrotnego reprezentanta Polski Michała. Jakub dostał kilka minut w tym rewanżowym meczu z Caernarfon Town, więc ten oficjalny debiut w pierwszej drużynie Legii Warszawa ma już za sobą. Zobaczymy, czy Jakub dostanie więcej jeszcze tych minut w obecnym sezonie, czy Gonzalo Feio da mu jeszcze więcej po prostu czasu spędzić na murawie, poczuć to boisko w barwach Legii. Jeszcze tylko dodam, że Jakub jest ofensywnym pomocnikiem, środkowym pomocnikiem, więc gra na zupełnie innej pozycji niż grał jego tata. A wracając do tych synów znanych, legendarnych piłkarzy, których zaprezentowałem Wam w filmie, czy według mnie któryś z tych synów zrobi karierę na miarę swojego ojca? Według mnie, będę szczery, jak zwykle, brutalnie szczery, powiem Wam nie. Są tutaj nazwiska, które wydaje mi się, że mogą zrobić fajne, niezłe kariery. Takie kariery na miarę, powiedzmy, jakiejś porządnej, średniej ligi europejskiej, jak chociażby ten Gudjohnsen, czy może nawet trochę ten Eto'o, chociaż on już ma na karku dwadzieścia dwa lata i wydaje mi się, że w wieku dwudziestu dwóch lat już powinien w tej dorosłej piłce coś więcej grać. W każdym razie patrząc na tę karierę, nie wiem, synów Beckhama, synów Ronaldinho, no to nie widzę po prostu, czy chociażby Phila Neville'a, nie widzę, żeby to byli zawodnicy, którzy za chwilę mogą stać się gwiazdami i mogą tę karierę swoich ojców przerosnąć. Jak to mówił Jakub Kosecki, no ciężko być synem tego bardzo znanego piłkarza.
Piłkarza, którego kojarzą miliony, który ma miliony fanów, kibiców, bo zawsze ten syn będzie właśnie oceniany przez pryzmat umiejętności swojego ojca. No i jest to presja ze strony kibiców, po prostu związana z tym wielkim nazwiskiem, które nosi się z tyłu na koszulce, no i jest ciężko. Ale tak jak mówię, myślę, że niektórych z tych synów, których Wam zaprezentowałem, stać na to, żeby zrobili całkiem porządne kariery, tak żeby ktoś mógł powiedzieć, e, a ten syn Gudjohnsena to tak całkiem nieźle sobie radzi. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki hicior, nie wiadomo jaka gwiazda, ale ma całkiem solidną karierę. W każdym razie możecie być pewni, że ja losy tych synów, znanych ojców, będę dla Was śledzić i jeżeli coś ciekawego wydarzy się w ich karierach, to będę Was o tym informować. Bądźcie na bieżąco z kanałem zza połowy, bądźcie na bieżąco z naszymi materiałami. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie subskrypcje. Kanał rośnie. Dzięki, widzimy się wkrótce. Pa!